Witam wszystkich mega gorąco, ja jestem Kirox i witam was na kolejnym odcinku z Bedwarsów. Jest ze mną dzisiaj Lendo.
Siemanko, siemanko, siema, siema.
Dzień dobry, witamy, witamy.
Siadaj, daj ta.
Siataj dajta. Dzisiaj odcinek prosto z OBS-a, tak jakby dla ciekawskich ludzi, więc z żadnych cięć, żadnych niczego i spróbujemy nasze taktyki. No.
Tak, wiesz co? Ja grałem raz z jednym użytkownikiem Minecrafta, graliśmy na streamie i właśnie ta metoda na dwie osoby tak ciężko się sprawdzała, ale może ty będziesz lepszym graczem i może nam lepiej się uda, więc czemu by nie sprawdzić, tak?
No to stary, normalnie.
To chodzi o tą metodę fokus na diamenty i emeraldy, tak?
Normalnie, stary. Tak, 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 oczywiście, że ta. To jest najlepsza metoda, ludzie.
Dobra, dobra, dobra.
My was nauczymy grać, zobaczycie. Mimo że sami nie umiemy jeszcze grać, ale <laughs> to nie ma znaczenia totalnie.
<laughs> Ej, drugi typek idzie z drugiej strony, ja nim się zajmę, ty zbieraj diamenty i emeraldy, ja nim się zajmę.
Dobra, tylko wiesz co, dobrze by było, jakbyś zabudował łóżko jakkolwiek.
Dzień dobry. Ja będę je pilnował, ja będę je pilnował, ja jestem profesjonalnym graczem Minecraft, co ty wiesz?
No.
Co ty wiesz o graniu? O, fuck!
I zanim... W ogóle jeszcze wam teraz tak powiem, zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, kto jest nowy. Wszystkich zapraszamy serdecznie, wbijajcie na live o godzinie 22, które są praktycznie, no niemalże codziennie po prostu, 20, 22, czasami jeszcze nad ranem, więc jak zostawicie dzwoneczek, to wszyscy będziecie mieli powiadomienie i wszystko będziecie wiedzieć co i jak. I będziecie pierwsi zawsze na odcinka. No, a to jest ważne na YouTubie, żeby być pierwszym, nie wiem, czy wiecie.
<laughs> Ej, możesz tego, szybko chodź do nas, typo ma 1 HP, 2 HP, szybko, szybko, bo stoi tutaj pod poprawą.
A co? Dobra, dobra. A co, on nas niszczy?
Dobra, zabiłem go, zabiłem go, dobra, nice, dobra.
O, dobra. Wiesz co, ja znalazłem już jeden emerald, ale muszę wrócić, bo wełny już nie mam.
Dobra, to ja ci zrobię, to chodź szybko, ja ci rzucę staczka.
Dobra, to czekaj, masz tutaj diaksy.
Dzień dobry, czego pan potrzebuje?
Staka diaksy, tego, dawaj. Dobra, dzięki.
No, proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Tam drugi jak coś idzie. A co ty jak rzuciłeś? Rzuciłeś.
O, idzie typ, idzie typ.
Dobra, chowam to do Ender Chesta.
Mam go, mam go, mam go. Mało HP ma. Dobra, padł, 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 dobra.
Dobrze, najsik, najsik.
Biorę diaksy.
Idzie znowu, idzie znowu. Daj mi diaksa, daj mi diaksa. Poczekaj, on będzie za 14 sekund.
Nie, ja idę szybko. Ja idę szybko po emeraldy, nie?
Dobra, dobra, spoko. Dobra, spoko, leć, leć. Ja tutaj się zajmę typeczkiem, bo typeczek ewidentnie chce tutaj się do mnie dostać.
Dobra, ja to sobie biorę.
Ale ja muszę go ściąć.
Jeden miał żelazny miecz, ale go zabiłem, to już go nie ma, nie? Więc gitara. Dobra, mam kolejny emerald, mam, idę jeszcze po kolejny.
No, ma 7 HP ten. Dobra. Ej. Boże, jaki to jest śmieszny typo.
Ale muzyczka fajna. No. I pamiętajcie, kurde, jeszcze, żeby łapeczkę zostawić, nie?
Dobra, zabiłem go.
Ja to tak mówię trochę <laughs> z opóźnieniem, bo mogę to wszystko na początku powiedzieć, ale tak jakoś chcę się skupić na grze, żeby nie było żadnych problemów, że my tutaj zaraz padniemy. Dlatego ja szybko idę po itemki. W ogóle bardzo podobna ręka, którą będziecie widzieliście. O kurde, typek idzie, typek, typek. Szybko, szybko. Mam go! Ole, fu! Za to się naprawdę należy łapka. No co jak co, bo to była dobra walka.
Ej, dwóch typa do mnie przyszło. Szybko, szybko, szybko.
O fuck, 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 idę, idę, idę szybko po emerald.
Kurde, nie wiem, czy ja go zabiłem. Chyba nie zabiłem, ale obudowałem łóżko tym klejem.
Kurde.
Respawn? Dobra.
Jesteś tam? Biją cię?
Chyba go zepchnąłem. Chyba zepchnąłem go, dobra.
Zepchnąłeś go?
Drugi, drugi, dobra, zabiłem go.
O fuck!
Łóżko całe. Nie! Był tutaj z tyłu!
Co?
Ja cię kręcę.
Ale nas zrobili, ja pierdzielę.
Nie.
Dobra, ale ty padłeś?
No padłem.
Kurde, dobra. Nie wiem, ja szybko idę tutaj po nich. O fuck. Dupa będzie. No on już ma żelazny, dlatego dupa będzie. Masz jakiś łuk? Dobra, zobaczymy, co nam wyjdzie. Jeszcze pójdziemy na kolejną, jak się nie uda. Chociaż ciekawe, bo może sam dam radę coś tam. No ziomek, ziomek. Ty chyba w ciula lecisz ze mną coś. No, będziemy tak się... <laughs> Patrzcie jaka walka, patrzcie, kurde. Zobaczymy, kto wygra. Dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Halo? Gdzie on poszedł?
On jest, idzie, do ciebie spada zaraz.
Dobra.
Poczekaj, a ja mam właśnie tego, on stoi na dachu, idzie do ciebie, idzie.
Dobra, mam.
Dobrze.
O, co?
Aj, on ma 0?
Ej, mu 2 HP zostało. Jakim cudem?
Ej, u mnie to wyskoczyło, że on miał 0, a ty dedłeś. Lol, nie wiem, o co chodzi, może pół serduszka mu zostawiłeś.
Nie wiem, to było... Chyba pół serduszka mu zostało i się zlagował serwer. No dobra, to widzimy się od razu na kolejnej arence, wbijamy szybko. Szybko wbijamy, słuchajcie. Rekreacyjny tutaj ten. Wbijajcie, kurde, wszystko do tego. <laughs> To jest odcinki bez robienia cięć, kurde. Szybko lecę na kolejną arenkę, nie ma co czekać. Może nam dzisiaj się uda, no mam nadzieję, że odcinek nie będzie trwał pół godziny, bo kurde, póki co jeszcze dobrego neta nie mam, to będzie mi się wrzucało z 500 godzin, nie? No, Lendo jesteś?
No ale to jakby odjąć czas montażu i tak dalej, to na to samo prawie wychodzi.
No, w sumie na to samo będzie wychodzić. A wy wbijajcie, kurde, z nami tutaj grać na Bedwarsy. No.
No jeszcze ten, o, już zaczyna 20 sekund, spoko.
Już zaczyna, co, rekreacyjny buszek? Mam nadzieję, że YouTube nam nie zdemonetyzuje, to sobie wyjdę poza kamerę, patrzcie.
O nie.
To jest profesjonalny montaż, od razu mówię. O, poszło! Nie wiem, czy ktoś cokolwiek widział, tu duchy jakieś chodzą, jakieś. <laughs> No.
<laughs> Nie, to jest, wiesz, YouTube, gdy brakuje ci pieniędzy na tego, montażystę.
Tak, to jest YouTube, gdy brakuje ci pieniędzy na montażystę.
<laughs>
Gdzie są pieniądze?
Dobra.
Weź zabuduj to dobrze, weź nie zabudowywaj tym gliną, bo to gówno jest. Tylko weź drewnem, drewnem, no i gliną później możesz.
Nie deską? Dobra.
Ja nazbieram sobie tego.
Dobra.
Nazbieram sobie od razu.
Ej, w ogóle u ciebie też się baguje ten Ender Chest?
Czasami tak, bo ja nawet go tutaj nie widzę. On tu jest? O kurde.
O tutaj, no właśnie ten, już się często baguje.
Tu gdzieś skrzynka powinna być. Oj, skrzynka tu jest. Dobra, ja od razu biorę sobie to. Trzymaj od razu złoto. A to mi dajesz? O, to daj mi jeszcze jedno.
Ale to ja...
Daj mi. O, dobra, ja idę po miecz od razu. Stary, patrz, jak my to robimy.
No dobra, to ja zbieram na drewno.
Patrz. Ja idę od razu po diamenty. Trochę te arenki takie krótkie mogą się wydawać, no bo nam to jakoś tak słabo idzie. Ale my będziemy to na faście robić, nie będziemy jakieś taktyki, kurde, wiesz, że stoimy, czekamy, nie wiadomo co. Bierzemy emeraldy.
No bo to nie ma sensu.
Bierzemy, kurde, emeraldy i lecimy, nie? Nie ma co tego. Bo to, kurde, się przedłuża bez sensu giereczkę, tak to my lecimy na szybkiego. Musi dzisiaj być wygrana, obowiązkowo. Jesteś, dobra, wiesz co? No dobra, jak chcesz, to może ze mną, dobra. Ja idę tam od razu na środek. Ale muzyczka.
No ty patrz jak idzie. Tutaj.
Dobra, dobra, dobra.
Jak ja spadłem?
Co?
Ej, przecież shifta trzymałem!
Ale...
Ej, tu na schodach shift nie działa?
Na schodach nie. Dobra, mam typa.
O kurde, Bella. Dobra.
Kurde bella. <laughs> Dobra, po nim.
<laughs> Kurde, Bella.
Oj, ziomek mnie strasznie mnie zdenerwowałeś.
Dobrze, że za dużo itemów nie miałem.
Strasznie mnie ziomek zdenerwował. Ja go biorę, kolejnego biorę?
No!
O kurde. O kurde, padłem, a miałem już kurde diamenty.
Ja tak samo!
Fuck.
Widziałem twój łeb, widziałem.
Bo ja poszedłem, wiesz po co? Ja poszedłem ich zabić, kurde, ja myślałem, że zabiję. No dobra, biorę szybko wełnę. Zabudowałeś, tak? Nie, nie zabudowałeś.
No.
Czemu?
Nie, nie zabudowałem. Nawet nie miałem kiedy.
Dobra, ja zabuduję od razu.
<laughs> Bo dwa razy już zginąłem. Uff.
Ja już zabuduję od razu, nie będziemy się bawić w takie rzeczy, że ktoś tu nam wbije.
Dobra, diamenta mam chociaż.
Gitarka. Dobra, ja tu zabuduję, dobra, jakieś wełnę jeszcze wstawimy. Dobra, idę jeszcze po jedną wełnę szybciutko. Patrzcie, to są taktyki, ludzie. My tu graliśmy ostatnio poza live'em, z 40 godzin graliśmy, poza odcinkami. I kurde, teraz nam nikt tutaj nic nie zrobi, no. Znaczy powinien, nie powinien.
O kurde, miałem diamenta. On teraz będzie miał diamenta, to zabij go i będziemy mieli diamenta.
Nic nie ma, dobra, zabiłem. Dobra. Wiesz co, bo to bez sensu wymiana takich, że będziemy się wymieniać tymi diamentami i tak dalej. Dlatego...
Ale to trzeba ich wysiedlić stamtąd. Po co oni nam tu?
Dobra. Ja idę szybko diamenta odłożę i lecimy, kurde, ich zabijać. Nie będzie...
Ej, to ja mam 3 diamenty i enchantujemy sobie miecz.
Masz trzy? To chodź, chodź, chodź. To od razu bierz tutaj w Endercze. A to nie możesz.
Znaczy, nie, ja mam jednego, sorry.
A no to co ty się gadasz mnie?
<laughs> Nie, bo się pomyliłem.
Dobra, idą, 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 dawaj! Nie ma go, nie ma go już, dobra.
Dobra, nice. O, mam jednego diamenta od niego. Ile tam w skrzynce?
Dobra, kozak.
2, dobra. To jeszcze jeden.
Masz od razu. Ja tu zabuduję, żeby nam tutaj nie wbili na pewno. Trochę ta taktyka nam nie wyszła, bo... O kurde, z tyłu typek jakiś! O fuck! Ale typy, dobra, po nas już jest. Już jest. Dobra, po nas. GG. Dobra, to są właśnie arenki aka Kirox i Lendo. Wbijajcie na jego kanał, w ogóle subskrybujcie. Dobra, ja biorę typa.
Ty, zepchnąłem tego typa, co ten...
Wow.
Jeszcze nie rozwalili nam łóżkę.
Diament, diament, mam diament. Chowam, chowam. Chowam wszystko.
Ej, jeszcze żyjemy!
Jeszcze żyjemy, o kozak. Dobra, weź zabuduj tu, postaraj się. O kurde, tam już zaraz oni nam zniszczą wszystko.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja w ostatniej chwili tego typa zabiłem. Dobra, nice, jeszcze żyjemy.
Dobra.
Tak o, potrzebny nam jeden diament, masz?
Wrzuciłem do skrzynki, ale nie wiem, czekaj, zaraz ci dam. Dobra, żeby oni tu nas nie wbili, bo oni mają teraz dostęp, że z góry mogą do nas wbić, wiesz?
Ale to ja nie mogę.
Tego... Idą, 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 idą! Dobra. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, bo ja diamenty mam, nie chcę tego. Nie chcę ich zmarnować.
Chodź, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Idę, biegnę.
No, no, dobra, padł, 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 padł.
Ło!
Dobra, ja chowam, szybko mieczyk chowam.
Żyjesz.
Dobra, biorę to. Chowam mieczyk, dobra. Ile masz diamentów?
3.
Dobra, masz czwartego, szybko ulepszaj, szybko ulepszaj, nawet się nie zastanawiaj, szybko.
A.
Dawaj, lecimy na taktyki.
Dobra.
Dobra, te ziomy, oni mają, dobra, ja muszę wziąć kilof szybko.
Gitara.
Na szybkości kilofek jakiś. Dobra, o, brakuje mi trochę, dobra, weźmiemy sobie to. Szybko kilof na szybkości. Tu, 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 dobra. Odkładam, nie mam nic co odłożyć, to idę z tym, dobra. Najgorzej, że mam mało życia i to będzie problem. A ty co, możesz te diamenty wziąć, jak stoisz, nie? Boże, spadłem.
No właśnie chcę trochę im, wiesz. Tylko że nie mam wełny, <laughs> nie mam jak wrócić.
Dobra, idę po nich, idę po nich, mam ich w dupie, kurde.
<laughs> Nie.
Za to, że się wbili w nas, jak... To jest po prostu lamerskie, jak ktoś się w nas wbija. O, ej, oni nie mają łóżka! Ej, co? Oni mają łóżko? I w ogóle jak typek mnie ściągnął na jednego hita. Ej, to jest jakieś kurde nienormalne, ty, ziomek. Widzieliście to? Jak to się stało? Może ja HP mało miałem. Dobra, idę w typa. Ej, czekaj, bo to jest aqua, to czemu oni mają ten... Jakim cudem oni mają łóżka?
Aqua ma łóżko chyba.
No to jak? Czy to nie mają łóżka?
Albo oni żyją we dwójkę jeszcze.
Ej, co? Czekaj, bo ja zgłupiałem. Co?
<laughs> Dobrze, zabiłem go.
Gdzie ich łóżko jest?
Tylko...
Stary, patrz, tu łóżka nie mają. A przecież jest napisane, że oni ten.
No bo... No ale oni może we dwóch żyją i chodzą po mapie.
Tak, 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 ale to by było napisane, że dwa jest, wiesz?
Jak to dwa? No dwóch może żyje, ale łóżka nie mają po prostu.
Tak, tak, ale na boku by było napisane, że dwa, a nie jest ten znaczek. Oni łóżka nie mają, jak dziwne. A może łóżko jest na górze u nich? Jakiegoś VIPa mają, co? A nie, nie ma.
Nie wiem.
Dobra, lecimy dalej. Nie ma co się zastanawiać.
A i weź mi, zbudujesz mi drogę, bo nawet nie mam jak wrócić do domu.
A gdzie ty jesteś?
Na spójniarce tej diaksów.
Na czym? A, dobra.
No.
A ty nie możesz przeskoczyć?
Mam trzy... No nie, bo zbyt ryzykowne byłoby.
Dobra. Zaraz przyjdę, no.
Boję się.
Dziwne, że oni łóżka nie mieli. Może to jakiś inny team jest, dobra. Czekaj, już ci idę, tylko wełnę zrobię. O Jezu, nie tu. Ulepszyłeś miecze, tak? Czy nie ulepszałeś? O, ulepszyłeś, dobra.
No, ulepszyłem. Zaraz będę miał i ten protection na ten chyba.
Dobra.
Bo mam 4 diaksy.
Dobra, dobra. A to co ulepszyłeś? A, protection, dobra, dobra, sorry, bo mi się już wali. Czekaj, bo ja się tu strasznie stresuję, jest 12 minut odcinka prawie, że? Dobra, chodź. Ty idź sobie do tego, ja idę tutaj, o, na środek.
Poczekaj, ja muszę to, no.
I idę po emeraldy, żeby tutaj czasu nie marnować za bardzo na tym. O, dobrze, kozak, ulepszyłeś, zawaliście.
Dobra.
Dobra, uwaga, pełne skupionko. Od razu lecimy tutaj, żeby zróbmy sobie drogę, żebyśmy mieli jak później wchodzić po te emeraldy. I uwaga, nikt nie brał emeraldów jeszcze, mam dwa już. Dobra, idę po kolejne. Dobra, ej, dobry start stary mamy. Powiem ci, bo nikt chyba emeraldów nie zbiera.
No to git.
Przynajmniej po tej stronie, co ja jestem. No, kolejnych cztery, dobra. Ja zrobię sobie sam zbroję i tobie dam dwa emeraldy, to będziesz miał później też sobie na zbroję. Chyba że się nowe zespałnią. O, nowe będą, dobra, ja poczekam. Zrobię kółeczko ostatnie jeszcze. Dobra, będę miał na dwie zbroje chyba, wiesz, jak dobrze liczę.
No to git, no to git.
No to już teraz nie powinniśmy przegrać.
Znaczy... Zbroję, no dobra, spoko.
Dobra.
Okej, dobra, dobra, dobra. Mam 9 emeraldów, jeszcze tutaj będę miał po jednym, to będzie... Nie, tak? Czekaj. Nie, coś to obliczyłem. 10? A, i tu 2? Nie, powinien mieć 12, czekaj. 3 razy 4, 12, o co chodzi? To czemu ja mam 11? Co? <laughs> Ej, czekajcie, coś mnie wciula tu robi.
O nie, prawie jak zginąłem! Jest, ale farcik! Ło, dobra, stary.
Ej, 4 razy 3...
Ja to dzisiaj mam farta. Mamy kolejne protection armor ten.
O! Zawaliście. 4 razy 3, 12, tak?
4 razy 3, 12, tak.
No tak, to czemu ja mam 11? Czy ja nie wziąłem jednego?
A, tego już nie wiem. Tego już nie wiem.
Dobra, poczekam, 14 sekund poczekam. Nic nie szkodzi. O Jezu, typ idzie! O Boże, on ma żelazny! O nie! Dobrze, spadł! Dobra, ja idę po ten szybko ostatni. Poczekam na shifcie. Idę do ciebie, uważaj, bo on może do nas bić, nie?
Idzie jakiś do nas czerwony. Bo oni z czerwonych tych teamów.
Dobra, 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 dobra.
Ale on tylko diaksy zebrał i idzie na środek po emeraldy pewnie. Więc tam uważaj.
Typ jest, proszę, pomóż mi! Ja mam, wiesz ile ja mam emeraldów? Ja mam 12 emeraldów, stary! Dobra, ja idę tędy, pierdzielę, nie będę się bawił. Bo ziomek mnie denerwuje.
Oj, siema! Ej, nad tym, nad...
Zeskoczę? Zeskoczę? Czemu tu jest zniszczone?
Nie, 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 nie skacz, tam jest na dole, tam na dole typ jest!
Proszę cię, weź go zniszcz, żeby... Bo ja mam 12 emeraldów.
Chodź tu. Ale on ma chyba fireballa tego. Dobra, skacz teraz. Szybko, szybko. Szybko, szybko, Daniel. Dasz radę, dasz radę!
Mama, mama! O Jezu, nie! Kurw! Ja pierdzielę, 12 emeraldów! 12!
Ale on też zginął.
No dobra, ale 12 straciliśmy!
To...
No nie!
Dobra!
Ja pierdzielę!
Ważne, że łóżko mamy jeszcze trochę tego, to możemy się przytrzymać przy życiu.
Ale to już chciałem przekląć po prostu. Srać te łóżko, kurde, 12 emeraldów, jeśli ja to zbierałem. No zasrany czerwony, wypierdzielaj stąd. Nie, ja ci kurde nie podaruję. Won mi stąd. To te czerwone? Won, won, ja ci powiedziałem. Zara, no zara już mam ochotę przekląć, już tak się zdenerwowałem na tą grę. No ja pierdzielę, no. No tyle tych rzeczy miałem, no frajer zasrany po prostu.
Dobra, ja tak o, ja robię od razu. Tak o, dobra, nie.
Kurde.
Jedno złoto mi jeszcze brakuje, no w sumie więcej.
Nie, ja mam ich w dupie wszystkich. Ja po prostu ich rozwalam, ja mam ich w dupie. Nie będzie tak, nie ze mną. Nie będzie tak ze mną. No i kolejny? Jak was zniszczyłem, to skąd wy tu przychodzicie, frajerzy? No skąd?
Ale on ma jakąś moc, on jakąś ma moc, to uważaj.
No i na dwa strony, dobra, to już jest po nas, to już jest koniec grzechu.
Kurde.
Oni na dwa strony nas biorą, patrz, patrz, TNT zrzuca, nie, już nie damy rady, już koniec.
Nie, damy radę, damy radę, dawaj, dawaj.
To jest właśnie nuberskie zagranie, bo na dwie strony nas biorą. Widzisz, i po nas już jest, już GG.
Nie mów tak nigdy!
No już gdzie jest, stary. O! Dobra.
Zepchnąłem jednego, teraz pora na ciebie.
To dobrze. No ja muszę tutaj odratować to jakoś. No bo ty... No kurde!
Jeszcze nie ma Bed Destroyera.
Ziomek! No dlaczego ja go nie uderzyłem? Dobra, won, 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 won! Dobra, dobra, uciekaj, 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 uciekaj! Uciekaj, nie! Dobra.
O, dobra, nie ma Bed Destroyed, łóżko się trzyma!
Dobra, szybko, szybko. Dobra, dobra. Szybko, na szybkości.
Jest!
Boże. Ja nie chcę wiedzieć, jak ja na odcinku wyglądam, jak jestem wkurzony. Ale dobra.
A ja jestem już cały spocony, dobrze, że nie ma tego, kamerki.
Dobra, dobra, dobra. Biorę szybko. Dobra, wiesz co, stary? Ja się nie będę pierdzielił jak tamci. Ja po prostu idę szybko do tego. Bo to już widzę, że to nie ma sensu po prostu. O! 4 diaksy mam, 4 diaksy, dobra. Idę schować je od razu.
Dobra, dawaj, dawaj.
Aha, ale giereczka.
Ja mam jednego.
Idzie kolejny, idzie kolejny, idzie kolejny.
Idzie kolejny.
Dobra, idzie kolejny, mordo. U góry. Dobra, bo oni chyba po TNT mają, to ja muszę szybko ich rozwalić.
Czekaj.
Nie laguj mi serwerze, proszę.
Okej.
Dobra, zabiję go, zabiję go. Dobrze, kozak. Dobra, ja idę szybko, idę ich rozwalić.
Najcik.
Szybko, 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 szybko. Dobra. Stój tam na spawnie, ja idę ich rozwalić.
Dobra.
Nie będzie tak, kurde, że oni będą tu wbijać sobie. Aha, bo oni są rozwaleni, tak? Dobrze rozumiem? O Jezu. Szybko. Oni nie mają już łóżka, fuck! Dobra. Ile tu... O, jest, dobra. Żelazną zbroję choć... Boże, czemu ja zrobiłem nie to? Misklik. Dobra. Okej. I teraz... Łuk, ile kosztuje łuk? 24, 12. Fuck! Aby się przydał, tak strasznie by się łuk przydał teraz.
No tak trochę. Ja miałem, ale zginąłem.
Mam fireball, fireball, dobra. Jeden mogę kupić, shit. Dobra, to jeszcze jeden wezmę. O kurde, ziomek, won! Nie, nie będziesz mnie bił, nie będziesz mnie bił. On ma jakieś leczenie! No co za... Co to jest za gra? Czemu te VIPy mają tak łatwo? Nie, ja nie mogę grać w takie gry, gdzie jest rywalizacja, bo ja po prostu się tak irytuję na tą grę. No ziom ma...
Ej, dobra, typo do nas idzie, typo do nas idzie, szybko, szybko.
Chodź, ziomek. Chodź, chodź.
Szybko, szybko, bo nie damy rady.
To teraz taki kozak jesteś? Teraz taki kozak jesteś? Dawaj, dobrze. Idę, idę. TNT zrzucił, TNT, uważaj! Zabudowuj od razu. Buduj, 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 buduj!
O, dobra, bed destroyed, kurde mać.
No ja spadłem.
Nawet go nie pokonałem.
Jak ja spadłem?
Ja pierdzielę.
Dobra ludzie, słuchajcie, to już jest koniec gry.
Uff, trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, chociaż tyle, no. Nie wiem, taki niefarty po prostu żeśmy zrobili. Ja się tak nadenerwowałem na tą grę. Trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym odcinku i z Panem Bogiem. Eluwa, cześć, siema!